Polski złoty umocnił się do poziomu trzy osiemdziesiąt siedem. Proszę zobaczyć, co się dzieje. trzy osiemdziesiąt siedem za dolara amerykańskiego. trzy osiemdziesiąt siedem za dolara amerykańskiego. Tutaj zaraz zobaczymy godzinny wykres. trzy osiemdziesiąt siedem za dolara amerykańskiego. Jest to najwyższa cena dolara amerykańskiego od dłu-, przepraszam, polskiego złotego do dolara amerykańskiego od dłuższego czasu. trzy osiemdziesiąt sześć. Dzisiaj dolar amerykański dobił do trzy osiemdziesiąt sześć. Tutaj patrzymy na minutowy wykres. trzy osiemdziesiąt sześć siedem, czyli właściwie do trzy osiemdziesiąt siedem. No, weźmy trzy osiemdziesiąt sześć i pół. trzy osiemdziesiąt sześć za dolara amerykańskiego. Czy to dobrze, czy to źle? Czy powinniśmy się podniecać, tak jak w mediach głównego nurtu, że Polska bardzo mocno się umocniła, że jest gigantyczne umocnienie polskiego złotego do dolara amerykańskiego? I od razu mówię wprost, nie. Nie powinniśmy się tutaj jakoś zbytnio podniecać, to nie jest jakieś nie wiadomo co. Proszę bardzo, jeszcze przed chwilą tutaj w, we wrześniu dolar trzy osiemdziesiąt jeden, wcześniej w lipcu, sierpniu też trzy osiemdziesiąt jeden, proszę bardzo, w grudniu dwa tysiące dwudziestego trzy osiemdziesiąt sześć. Dolar amerykański jest po prostu pi razy drzwi na tym samym poziomie co w miesiącach przejęcia władzy przez Donalda Tuska, Kosiniaka-Kamysza i Hołownię. To właściwie zarządów tych polityków dolar amerykański za-, zaczął się osłabiać i doszedł, proszę bardzo, do poziomu cztery dwadzieścia jeden w listopadzie dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, do poziomu cztery dwadzieścia, prawie jeden, no cztery dwadzieścia widzimy tutaj w styczniu dwa tysiące dwudziestego roku, więc nie ma się czym podniecać. Proszę zobaczyć, no tutaj, jeżeli ktoś jest w stanie zrozumieć, że jeżeli coś idzie do góry, no to znaczy, że rośnie, prawda? No i co tu się dzieje? Co, co, co mamy tutaj na wykresie? No proszę bardzo, coś tu idzie do góry. Jedna góra, druga góra, trzecia góra, czwarta góra, prawda? No i co tutaj mamy, szanowni państwo? No, co mamy? Jakie umocnienie? Jakie umocnienie, szanowni państwo? trzy osiemdziesiąt siedem. Czy jest się czym podniecać? No nie. No nie jest się czym podniecać, bo jeżeli weźmiemy, proszę bardzo, wykres dolara amerykańskiego do polskiego złotego i tutaj sobie klikniemy tak, pyk, prawda, to widzimy, widzimy, że wszystko jest w trendzie zawalającym się. Proszę bardzo, pyk, prawda, mamy tutaj, choć, choć gdybyśmy tutaj tak przyłożyli, to tak troszeczkę tak, tak jakby troszeczkę, gdybyśmy tutaj tak przyłożyli, to troszeczkę, troszeczkę ten trend zawalający się Nie to, że przełamał, tylko ta cena troszeczkę za niego wyszła, bo to nie możemy mówić o przełamaniu tak jak do euro. Proszę bardzo, to jest trend zawalający się polskiego złotego do dolara amerykańskiego. Tu nie ma co się podniecać, proszę bardzo, tu był dolar amerykański po dwa złote. Żeby kupić sto dolarów amerykańskich wystarczyło wydać dwieście złotych w dwa tysiące ósmym roku. Potem były lata tutaj, że były sytuacje, w których wystarczyło wydać dwieście pięćdziesiąt, dwieście sześćdziesiąt, dwieście dwadzieścia, dwieście siedemdziesiąt i przyszedł rok dwa tysiące czternasty, no to już się to skończyło, prawda, i dolar amerykański oscylował w granicach trzysta sześćdziesiąt, trzysta siedemdziesiąt, czasem wysoko podskoczył, więc było trzeba wydać trzysta pięćdziesiąt złotych za dolary amerykańskie, no ale polska złotówka już tak została zniszczona, że w roku tutaj widzimy na szczycie, yy, zaledwie kilka lat temu było trzeba wydać yy, prawie pięćset dwadzieścia złotych za dolary amerykańskie, za sto dolarów amerykańskich yy, przy kiepskim, yy, przy kiepskiej wymianie. Przed chwilą mieliśmy czterysta złotych za sto dolarów amerykańskich, dzisiaj jest to trzysta osiemdziesiąt siedem bez prowizji, prawda? No ale jaki jest tego wszystkiego clue? Szanowni Państwo, wszystkie, moją prognozę znacie, moją prognozę znacie i, i, i moją prognozę znacie, jak powinno być, ja uważam, prawda, że tak powinno być, ja tak uważam, że tak powinno być, yy, że złotówka powinna się umacniać. To jest moja główna prognoza. Proszę wejść w shorty moich filmów i tam są główne prognozy, jak powinien wyglądać dolar amerykański według mnie, jak będzie wyglądać euro, czy też w, w złoto, srebro. Te shorty mają po pięćdziesiąt sześćdziesiąt tysięcy wyświetleń, proszę sobie wejść <clears throat> na Formuła Nieruchomości, prawda? I dzisiaj nie mamy się czym podniecać, bo dolar amerykański dalej jest w ramach trendu zawalającego się, tylko że w tych dołkach trendu zawalającego się, tak? I jeżeli dolar amerykański przebije tutaj, no to będziemy mieli się czym podniecać, prawda? Trend się złamie, ale trend się nie łamie od dwa tysiące widzimy tam dziewiątego roku do dzisiaj. Ile to jest lat, szanowni państwo? Od szesnastu lat mamy trend zapadający się polskiego złotego. Tutaj to odwrócę teraz tego dolara amerykańskiego, wezmę P L N U S D, czyli złoty do dolara, a nie dolar do złotego. No i proszę bardzo, wykres się odwróci, pyk. I co tutaj mamy, szanowni państwo? Mamy sytuację, w której tutaj tak jaskrawiej widać zapaść polskiego złotego do dolara amerykańskiego. Ja jestem za umocnieniem polskiej złotówki, jak najbardziej, szanowni państwo. Za umocnienie polskiej złotówki i dzięki temu byłaby może ni-, ni-, niskie oprocentowanie, prawda?
E, no ale to wszystko zależy od tego, co my zrobimy, bo wtedy jeżeli złotówka będzie za słaba, to czeka nas koniec polskiego złotego, prawda? Czeka nas po prostu koniec polskiego złotego. O, tutaj mamy, proszę bardzo, trend zapadający się polskiego złotego. Pyk, prawda? Wszystko jest, szanowni państwo, w trendzie zapadającym się. Nie ma żadnego podniecenia. Widzimy, jak zapada się złotówka, stąd pięćdziesiąt centów za dolara wystarczyło zapłacić. Bum, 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 prawda? Złotówka, szanowni państwo, idzie po prostu zwyczajnie w dół. Jak tutaj, o, wiecie co, yy, yy, zaczniemy się podniecać, jeżeli dolar amerykański przebije ten trend, prawda, <laughs> no to wtedy będzie koniec trendu. Będziemy się zastanawiali, dlaczego tak się będzie działo, no ale pewnie wtedy obniżymy oprocentowanie i ta złotówka ewentualnie już to by tak mogła wyglądać, prawda, czy w okolicach czterech złotych, bo będziemy obniżać ewentualnie oprocentowanie, prawda, więc będziemy mieli niskie, niskie oprocentowanie, jeżeli za umocnieniem polskiego złotego przyjdzie yy, spadek inflacji, no to wtedy będzie można oprocentowanie obniżać i ta złotówka i tak będzie na przykład w okolicach trzy osiemdziesiąt, trzy dziewięćdziesiąt cztery, cztery dziesięć, ale za to z niskim oprocentowaniem, prawda? Jeżeli waluta będzie się umacniać, jeżeli złoty do euro będzie się umacniać, tak jak się umacnia, jeżeli złoty do dolara przebije trend, no to wtedy będzie można zacząć obniżać oprocentowanie, chyba że będzie to dla nas bardzo korzystne, prawda? Trzeba sobie zadać pytanie, ile tych dolarów amerykańskich musimy zapłacić Amerykanom za te wszystkie rzeczy, które od nich kupiliśmy, które mają bronić podobno naszego kraju, prawda? Bo tam są ciężkie setki miliardów złotych. I jeżeli, jeżeli umowa jest skonstruowana jak, nie jak dla frajerów, znaczy się podejrzewam, że umowa jest w dolarach amerykańskich, tak? Więc jeżeli umowa jest w dolarach amerykańskich, to każde umocnienie polskiego złotego sprawia, że my sobie taniej kupujemy dolary amerykańskie, więc umocnienie złotego z tej perspektywy, jeżeli tak umowa jest zrobiona, no to jest bardzo dobrze, bo im mocniejszy polski złoty, tym my możemy kupować, oddać więcej Amerykanom, prawda, za ten ich sprzęt, który żeśmy nakupowali tam, nie wiem za ile, trylion złotych czy co, <laughs> nie wiem, prawda, więc wiecie, no, jeżeli powiedzmy kupiliśmy sprzętu od Amerykanów za dwieście miliardów dolarów, no to te dwieście miliardów dolarów przy kursie kosztuje nas tysiąc miliardów złotych. Tak? Bilion czy tam trylion, w zależności czy liczy po angielsku, czy po polsku. Ale jeżeli złotówka umocniłaby się do trzech złotych za dolara, to to nie będzie tysiąc miliardów złotych, a będzie to tylko sześćset miliardów złotych. Dalej Amerykanie dostaną dwieście miliardów dolarów, ale my mniej zapłacimy w złotówkach za te dolary. Chyba że umowa jest jak dla frajerów i na przykład umowa została zrobiona, że o, dwieście miliardów, ale po kursie pięć złotych. Czyli na przykład jak dolar będzie po trzy złote czy dwa pięćdziesiąt, to nie będzie miało żadnego znaczenia, bo umowa opiewa na y, liczbę złotówkową w danym, y, w danym, w, <laughs> jak dla frajerów mogli zrobić, w, w danym momencie podpisania umowy, czyli opiewa albo na, yy, na wyższą sumę, nie? <laughs> Ja się nie zdziwił. Ja się nie zdziwił. Ciekawe. Czyli bo, mogli zrobić tak, że albo dwieście miliardów dolarów przy kursie pięć złotych, prawda, albo tysiąc miliardów złotych przy kursie y, słabej, y, mocniejszej złotówki, prawda? No, <laughs> jeżeli umowa jest normalna, no to jeżeli umowa jest normalna, nie jak dla frajerów, no to jeżeli mamy na przykład umów na dwieście miliardów dolarów, no to umocnienie polskiego złotego powinno być czymś, że powinniśmy iść w kierunku i powinniśmy nadpłacać wtedy, szanowni państwo, te rachunki od Stanów Zjednoczonych za ten ich sprzęt, prawda? No to tanio kupujemy. Tanio kupujemy, prawda? Więc no cieszymy się, że, że dolar amerykański, że złotówka się umacnia, ale ogólnie tu nie ma co się podniecać. Dalej jesteśmy w trendzie zawalającym się, wszystko jest jakby zgodnie z planem. Weźmy sobie tutaj taki wykres e, świecowy, bardziej dokładny. No i sobie tak teraz narysujemy i widzimy tutaj, prawda, tutaj mamy e, o pierwszą, prawda, tutaj o, mamy to, lub stąd możemy sobie pociągnąć, o tu sobie pociągniemy stąd, prawda, i widzimy, i to jest To jest trend zawalający się dalej, prawda? Tutaj się zaraz odbije i popatrzcie, yy, odbije się, yy, bum, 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 odbije się i wiecie, i pójdzie w dół dalej. Jak pójdzie w dół, to już pójdzie totalnie w dół, bo nie będzie zachowane equilibrium, tylko będzie free fall i koniec, prawda? Ale jeżeli się przebije, ale jeżeli się dolar amerykański przebije, znaczy się złotówka się przebije z trendu, no to wtedy będzie można obniżyć oprocentowanie, chyba że lepiej nam zostawić wysokie oprocentowanie, jeszcze umocnić złotówkę, spłacić te rachunki u tych Amerykanów, prawda, te dwieście miliardów, wiecie, bo to jest duża wartość, no bo to wydać tysiąc miliardów złotych, a sześćset miliardów złotych, nie?
To jest gigant, szanowni państwo, to jest gigant. To dwa razy więcej takiego sprzętu wtedy można kupić, prawda? Zamiast tam stu tysięcy rakiet byśmy kupili dwieście tysięcy, prawda? To jest a, albo połowę taniej i za to można wybudować szpitale, prawda? Bezpieczne drogi, lotniska, prawda? I tak dalej, i tak dalej, nie? Tak więc cieszymy się, że dolar amerykański, że złotówka się umocniła do dolara amerykańskiego, bo także oczywiście złotówka umacnia się do euro i jeżeli to dalej będzie się działo, to jeżeli coś nie zostanie zniszczone, to szanowni państwo, będziemy mieli sytuację, w której zapewne zaraz lawinowo zacznie spadać w Polsce inflacja. Tak, zacznie lawinowo spadać inflacja, bo to wszystko, co przyjeżdża do naszego kraju, będzie coraz tańsze, bo jest nominowane w walutach, które tanieją. Co więcej, ludzie z euro yy, będą yy, na przykład nieruchomości, prawda, no to będą droższe w tych euro, to gorzej je kupować, prawda? Tak więc tak samo wiele innych rzeczy, tak? Jeżeli ktoś ma eksport i akurat ten eksportuje i na przykład ta złotówka będzie za mocna, no to sprzeda na rynku polskim, a żeby to sprzedać, to powiedzmy, żeby szybko to wrzucić na rynek, żeby to się nie zepsuło, no to sprzeda to taniej, oni sprzedadzą to taniej, my taniej kupimy, będzie spadek inflacji, będzie spadek inflacji, no i widzimy, do dolara złotówka się umacnia, do euro się umacnia, fakt faktem w trendzie zawalających do dolara, do euro trend zawalający został wyjątkowo przebity, to prawda, ale złotówka też się, proszę bardzo, umacnia do funta brytyjskiego, proszę bardzo, prawda, cztery dziewięćdziesiąt sześć. Oczywiście to jest słaba złotówka cztery dziewięćdziesiąt sześć, to bo teraz czekamy na umocnienie polskiego złotego do jakieś cztery siedemdziesiąt, cztery sześćdziesiąt, a może nawet cztery pięćdziesiąt, kto wie, może nawet cztery czterdzieści. Taka jest prawda, taka jest rzeczywistość, więc wszyscy przecież się cieszymy, że złotówka się umacnia, bo za umocnieniem polskiego złotego może przyjść spadek inflacji, a jak przyjdzie spadek inflacji, to wszystkie rzeczy, które kupują firmy i my, będą mie-, będziemy mieli to taniej. Będziemy mieli to taniej, dzięki temu firmy w Polsce będą mogły taniej produkować, a jak za tym wszystkim pójdzie spadek in-, in-, inflacji, prawda, czyli będzie można oprocentowanie, więc kredytowanie będzie taniej, więc jeszcze taniej będzie można produkować, prawda? Tak, a więc tutaj witamy w klubie, jeżeli tak się będzie dalej działo, no to jesteśmy wszyscy szczęśliwi. Że, wiecie, jest wiosna, <laughs> ciepło, w Krakowie w poniedziałek ma być dziewiętnaście stopni, proszę bardzo, tutaj mamy piękny Nowy Sącz, Nowy Sącz, szanowni państwo, jutro, dzisiaj szesnaście w, sto, w, w, szesnaście w Nowym Sączu i słoneczko, jutro osiemnaście, no, w nocy minus jeden, minus dwa, ale popatrzcie, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, osiemnaście stopni w Nowym Sączu. Wiecie, tutaj właśnie to jest to, że w zimę tam jest zimniej, ale zaraz na wiosnę tam się znacznie cieplej robi niż na przykład nad Bałtykiem, bo nad Bałtykiem to w zimę jest u nas cieplej, ale w lato to u nas jest zimniej, prawda? Taką mamy pogodę, bo jeżeli chodzi na przykład o Gdańsk, prawda, no to jeżeli weźmiemy sobie, o, widzimy, to jest bardzo ważne, tak? Także dla waluty. W Gdańsku to mamy zimniej, trzynaście, piętnaście, ale wiecie, już jest, szanowni państwo, wiosna idzie. Wiosna idzie, chociaż potem widzimy cztery stopnie, ale już ciepło, miło, prawda? Więc nie musimy wydawać dużo na gaz, więc ta, więc ta inflacja powinna spaść. Jak spadnie inflacja, szanowni państwo, umocnienie waluty, w Nowym Sączu szesnaście osiemnaście stopni, no, cały tydzień pod prawie dwadzieścia stopni w dzień. No to cieplutko, prawda? Cieszymy się, a w tym samym czasie, proszę bardzo, w takim Manchesterze czternaście, trzynaście, wszędzie chmury, prawda? Brzydko, niedobrze, prawda? A w Nowym Sączu, w Nowym Sączu takim, szanowni państwo, w Glasgow, popatrzcie, jaka ponura pogoda, bardzo brzydko, a w takim Nowym Sączu, Krakowie, wiecie, po siedemnaście osiemnaście stopni słoneczko już, prawda? Ko- koniec pory. Właściwie już jest koniec, już jesteśmy w, przed, w przededniu, jesteśmy na przełomie końca pory ciemnej, zimnej i śmierdzącej i, szanowni państwo, wchodzimy w porę piękną, pachnącą, słoneczną, milutką, fajniutką, prawda? To się wszyscy cieszymy. No i cieszymy się, że złotówka się umacnia, no bo ona się umoc-, umacnia, patrzcie, do funta cztery dziewięćdziesiąt sześć. No, tak jak powiedziałem, istnieje prawdopodobieństwo, że funt będzie po cztery pięćdziesiąt, cztery czterdzieści, cztery trzydzieści, cztery złote, nawet może dojść do takiej sytuacji. Do dolara, do euro. Do euro się złotówka umocniła przecież, do euro złotówka się umocniła chwilowo do poziomu sprzed dwa ty-, z roku dwa tysiące piętnastego. To oznacza, że kosztowała czternaście, co najmniej czternaście zł, cztery złote i dwanaście grosze, a dokładnie cztery złote i dwanaście i pół grosza. No i proszę bardzo, jeżeli się cofniemy do roku na przykład o tutaj czternasty, piętnasty, no to wtedy yy, akurat do funta było drogo, akurat funt, bo wtedy ten Brexit był, prawda, to wtedy ten Brexit był, prawda, więc to się stało wtedy z tym Brexitem, nie? To było zamieszanie, to spekulacja jedna wielka była. Yy, no ale proszę bardzo, tutaj w roku siedemnastym, siedemnastym cztery pięćdziesiąt za funta, cztery dziewiętnaście, tu cztery trzynaście, cztery siedemdziesiąt jeden w trzynastym, w jedenastym cztery trzydzieści trzy, prawda? Więc cieszymy się z tego, ale szanowni państwo, żeby z umocnieniem tej waluty szedł spadek inflacji, szedł tańszy import do Polski i dzięki temu będzie można przygotować tańszy eksport, prawda? A jak już oprocentowanie spadnie, to ten eksport jeszcze tańszy będzie można być, a waluta i tak możemy utrzymać na takim odpowiednim poziomie, obniżając następnie oprocentowania, prawda? Więc naprawdę cieszmy się, żeby tak nam szło To będziemy szczęśliwi, szanowni państwo, że jeżeli tak będzie. No ale na razie tu nie ma się z czego cieszyć, bo jeszcze to jest dopiero jaskółka. Szanowni państwo, to jest dopiero jaskółka. Pamiętajmy o tym. Pierwsza jaskółka wiosny, czy, czy nie czyni, czy tam jak to tam idzie. Zapraszam do subskrybowania. Wyślijcie to swoim znajomym, swojej mamie, tacie. Wyślijcie, szanowni państwo, żeby wiedzieli, co się dzieje, że nie jest nie wiadomo jak dobrze, ale dobrze może zacząć, znaczy dobrze. Może wreszcie przejść to, co się przetacza gospodarczo przez Polskę. A przez Polskę gospodarczo przetacza się nawałnicza, nawałnica ekonomiczno-finansowa gospodarcza. Naprawdę. I nawet jeżeli to się skończy, to droga do normalności takiej jakiejś, jakiegoś standardu to jest naprawdę długa. Ale trzeba zacząć. Pozdrawiam, do usłyszenia już wkrótce. Dajcie mi subika. Dziękuję. Cześć.